Irgendwelche Befehle?
Trwany opuszcza twój serwer.
Feindlicher Sanitäter!
Nie, no bo nie mogę wbić do tej grupy. Nie wiem czemu. Bez sensu.
Ein Späher!
Próbowałem wyjść do jakiejś, ale...
Kurwa, jak się tu trzęsie, panie! A cisza nastała.
Wie lauten unsere Befehle, Feldwebel?
Słuchajcie, z funkcją E A się nie mogę połączyć. Coś tu jest nie tak.
Cel Bravo uzbrojony.
Zginąłem. No przecież klikam ci zaproś do grupy i to cię w ogóle nie chce połączyć?
Nie.
A na E A-u? Jak wejdziesz na apkę?
No i już. O. Chwila.
Ja pierdolę, O B S-a wyłączyłem. Jakim cudem, kurwa? A nie, dobra, zminimalizowałem przez przypadek. Kurwa, już się przestraszyłem.
Nie, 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 nie. Chyba się nie da teraz wyłączyć tego O B S-a. Jak masz live'a odpalonego. Musisz tam potwierdzić.
No właśnie.
No kurwa, no nie wiem.
Masz grupę, masz grupę tą. Masz grupę w grze. A spróbuj ty mnie zaprosić.
Nie działa mi jej nawet. Dobra. Zgłosiłem.
Przejęliśmy oba cele.
To nie ma... To jest najmniejsza różnica, czy ty mnie zaprosisz, czy ja ciebie do grupy.
Czekać na zakończenie ostrzału artyleryjskiego wroga.
Wysyłam. Cały czas.
Jak ja opuszczę tą grupę. No teraz zaproś do grupy.
Mm. Poszło.
O, mam. Akceptuj, Y. No i jesteś.
O, no i to jest.
No i teraz spróbuj dołączyć.
O.
Atakować nowe cele.
Befehle, Feldwebel!
Dołączyć?
Spróbuj ten, dołączyć po mnie do gry.
A, dobra, no masz dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, no to.
No to może zaraz kogoś wyjebie, no. Jak? Kurwa, to nie jest głowa. Nie, oni są tak blisko, że ich, że to trzeba celować w nich totalnie. Ja brałem jakąś poprawkę, kurwa. Ile tu jest? sto czterdzieści? No dobra.
Uff.
W pizdę se wsadź ten ostrzał artyleryjski na moją poprzednią pozycję.
Sturmsoldat gesichtet!
Cel Bravo uzbrojony.
Wchodzę jak do siebie, tego.
Mhm. Mhm.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
Cel Bravo zlikwidowany.
Panzer gesichtet, aufpassen!
Oj, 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 oj.
Feindlicher Sanitäter gesichtet!
Ała, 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 ała!
Feindlicher Panzer gesichtet!
A ten czołg we mnie napierdalał.
Cel Alfa uzbrojony.
Melde feindlichen Sturmsoldaten! Das ist ein feindlicher Späher! Seht ihr den? Sturmsoldat!
Ej, sloty są, powinno ci dołączyć.
Mm. No jestem w kolejce, co nie? U mnie.
Dwa sloty są.
Maschinengewehr gesichtet!
U mnie nie ma ani jednego u ciebie.
Ich habe hier einen Sanitäter!
Prawda, w przeciwnym teamie są te dwa sloty, ale chuj tam.
Przy dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery osoby.
Wróg dozbroił cel Alfa.
Kurwa, trzeba zmienić pozycję.
Tam. O, skończyłem swoją kampanię. Kurwa, kiedy to było?
W jedynce sto lat temu.
No.
Ich bin hier auf einen M G gestoßen!
O, wow, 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 ale mi wyjebał.
Jeszcze pamiętam, że Sandrze kupiłem i skurwysynka taka belka na mnie była.
Feindliches Maschinengewehr! Ich sehe einen Sanitäter!
Czy później ją zmusiłem, ale...
Stary, ja seryjnie nie jestem w stanie zrozumieć, co ty czasem mówisz, nie? Nie wiem. Mimo tego, że ściszyłem grę, to...
Ale co ja mam mówić wyraźniej, czy coś, czy co?
No, strasznie kurwa niezrozumiałe ten, nie wiem, czy to przez mikrofon?
Dobra, to teraz będę mówił wyraźniej.
Jeszcze ściszę to. O, no i kurwa, teraz ja rozumiem.
Dobra, teraz to kurwa nigdy tak w życiu nie mówiłem przez mikrofon.
Ale tak jakbyś był kurwa kilometr od mikrofonu nadal, nie?
Chwila.
Ihr habt Munition!
No nie, no u mnie wszystko git słychać.
No to zobacz na streamie, nie? Jeszcze zobaczę zaraz, czy ja cię nie mam przyciszonego, ale wątpię.
Ich bin verletzt! Sanitäter, schnell!
Halo, jeden, dwa, trzy, testuję, testuję. No nie wiem, wydaje mi się, że na streamie tak dobrze słychać w miarę.
Cel Alfa uzbrojony.
To nie wiem, może ja jestem jednak głuchy. <laughs>
Nie no, no nie wiem, wydaje mi się, że jest git. Nawet tak lepiej, bo to włączyłem
Aufpassen!
Kurwa mać!
SteelSeriesa.
Skąd on tam napierdalał w ogóle? Na dachu jakimś obesranym.
Ich brauche Munition!
Oba cele przejęte. Czekać na zakończenie ostrzału artyleryjskiego wroga.
Ej, to jest pojebane, że gościowi tylko kurwa wystaje broń. To jest popierdolone. Kurwa, artylerią dostałem.
Tak, grałeś kiedyś w Warzone Online?
Atakować nowe cele.
Warzone?
No.
Nie.
Call of Duty. No.
Nie. Znaczy zagrałem parę gierek i stwierdziłem, że nigdy więcej.
Hm. A czemu?
Nie podobała mi się ta gra.
Mhm.
Wie lauten unsere Befehle, Feldwebel?
Kurwa, cały czas pokazuje, że jest dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery.
Teraz jest dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, no.
No, i cały czas tak pokazuje, jestem cały czas w kolejce.
Feindliches Maschinengewehr!
Jako użytkownik premium, chuja daje to w
Bo teraz to na tym etapie to już wszyscy mają premium.
No wiem, właśnie.
Klima się wyłączyła.
Maschinengewehr gesichtet!
No i chuj spierdoli za budynek.
Wer hat Munition?
Ej, uwielbiam kurwa jak goście respawnują ci się na plecach i zaczyna ci napierdalać z pełnej pizdy
Byłem dzisiaj na moim... No. Tak cię nie trafia? <laughs>
nad uchem, z broni.
No.
Cel Alfa uzbrojony.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
A to zjebany system, bo
Gibt's neue Befehle?
Wróg rozbroił cel Alfa.
niektóre gierki mają takie coś, że na przykład nie respić się tyle ziomków na plecach, nie? To w C S-ie tak jest chyba też nawet na deathmatchu.
No.
Jak masz od Valve'a deathmatch, to ci się respią chłopie wszędzie, mogą ci się przed twarzą zrespić. A jak są te prywatne, no to one są dostosowane, żeby ci się nie respił na plecach, to nie? Żebyś cały czas pleców nie dostały.
Ale dziwka. Dwa sloty są znowu. Trzy sloty są.
No ja jestem cały czas w kolejce. O, o, wczytujemy.
No to cię musi wczytać do mnie w takim razie.
W ogóle dzisiaj byłem na moim pierwszym w życiu przeglądzie samochodu.
Zlikwidowaliśmy cel Bravo.
O, nie przeszedł. Przeszedł.
Nie no. Przeszedł. Znaczy przeszedł, bo nie sprawdzali wydechu, ale przeszedł.
Melde feindlichen Sturmsoldaten!
Przeszedł, tylko ziomek powiedział, że ten, za słabe napompowane opony mam.
Wracaj na pole walki.
Kurwa ma.
Ta, tylko ja idę do innej drużyny, bo to jest zajęta twoja.
Zaraz zrobimy. Jak zginę, to zrobię.
Nie no kurwa, przyciszyłem przed chwilą tą gierkę i znowu jest głośno.
Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
Co jest? Na dziewięć procent już jest mam. Dobra, to mam najwyższe.
What the fuck?
Cel Alfa uzbrojony.
No tu się kurwa jakiegoś pajaca nie spodziewałem.
O kurwa, bo ja tu mam ultra ustawione, ja się dziwię, czemu mam sześćdziesiąt F P S-ów.
Siatkę sobie tylko ustaw na ultra. Dobra, robię drużynę.
A co siatka daje w tej gierce?
Ja pierdolę! Przejdź na, na, na obronę.
Coś zrobię.
Przełą- zmieniłem zespół przez przypadek i nie mogę się cofnąć.
Okej, chwila.
Ja pierdolę, czemu mi się to kliknęło?
Cel nie może upaść, bronić go!
Zmień to.
Straciliśmy oba cele.
X kurwa D.
Bronimy celu! Mają tam karabin maszynowy.
A nie, nie mogę.
Ale tu zjebałem. Aha, no to kurwa X D.
Mogę tylko zmienić sobie albo alfa, albo brawo, albo Charlie.
Współrzędne wroga przekazane naszym artylerzystom.
No to lipa.
Bo jak mam zmienić zespół, to mam grać żyje.
Zwiadowca, nieprzyjaciel!
A, to może się muszę zabić. Dobra, to idę się zabić.
Przemieszczam.
Dobra, to grajmy na razie tak.
Chłopie, ja się już podpalam.
Grajmy na razie tak. Najwyżej przy następnej tej.
Karabin maszynowy, pobudka!
No, zginąłem. Zobacz, czy się uda mi to zmienić. Teraz jeszcze, jak już nie żyję.
O, w końcu się wywaliłem. To dawaj, zobacz, bo ja nie wiem, czy zmieniać, czy nie.
O, czekaj, jestem. Dobra, mam, mam, mam. I teraz czekaj, wyjdź z grupy i z nowa drużyna.
Dobra, to ja nie zmieniam.
Dobra, żeby zmienić drużynę, to klikasz tą strzałkę przy Delcie Charlie Bravo Alfie.
No wiem.
No, i dołącz teraz do mnie. No i Baglando.
Tak głupi to nie jestem. Chyba jeszcze.
Zerstört das Ziel, los!
Może lekko, ale to wiesz. Jak każdy. I tak, bo nie mogę tej siatki zmienić, bo mi się wszystko ustawia na to samo.
No to na własne musisz prze przełączyć i dopiero możesz zmienić.
Nisko, auto, a właśnie. O kurwa, mam tak wszystko po kolei zaklikać.
Ała, ała, ała.
Mówisz, że siatkę na ultra tylko?
Tylko siatkę, resztę sobie weź na najniższe.
Okej.
Aufpassen, ein Späher! Das Ziel dort zerstören!
Kurwa, trzęsie mi się celownik, nawet nie wiem gdzie strzelać.
Cel Alfa uzbrojony.
Też snajperem grasz?
Tak.
Szczerze, to sporo osób tu snajperem napierdala.
Kurwa, ten pistolet to pojadajny. Tak szybko nie klikam.
Das Ziel dort zerstört es!
No tak, ale na większości mapach się opłaca tym grać.
Zlikwidowaliśmy cel Alfa.
Tak, tylko że to jest szturm, nie?
No tak, ale...
Gościu nie bij, to się tepnę ci. Dzięki. Oj, dobra, już nie żyję.
Kurwa, duszę się jak w gułagu.
Chłopie, ja się zrespiłem i dostałem w głowę tylko strzała. O, podniesie mnie ktoś? Pobliscy medycy, trzy na życie. O, czyli nie żyje.
Spaliłem się w pizdu. Dobra, trzeba od drugiej strony teraz podejść, bo oni się skupili na tą stronę.
Teraz gram szturmowcem.
Dobra, respię na tobie, dawaj w prawo biegnijmy.
Ich sehe einen Sanitäter.
Po lewej przed nami, do, tam gdzie patrzę jest dwóch
Pan, pan zamawiał ekipę wyburzeniową?
Tak.
Mam pałkę. Bałem się palić.
Ła, palę się.
Feindlich S M G gesichtet. Wir müssen das Ziel zerstören.
Cel Bravo uzbrojony.
Tutaj, tutaj. Jeszcze jeden. Nie, nie.
Ej, wygraliśmy.
Da drüben ist ein Sanitäter.
Essa. Ej. O, dobra, plecy dostałem.
G G S?
E.
szesnaście sześć, git. Oh.
Rozgrywka. Czułość w trybie celowania. O. To sobie muszę zmniejszyć, mam za dużą. A i tak mnie dzisiaj powkurwiali ci ludzie na tej ulicy. Korek chłopie zajebany cały na całą moją miejscowość. Bo przecież dzisiaj te zawody driftowe Mistrzostwa Polski. Kurwa, zajebane tymi samochodami. Stoisz w korku. Przez sto metrów stoisz w korku dziesięć minut.